Neon Demon to film, który wszedł na ekrany polskich kin 22 lipca. Jego reżyserem jest Nicolas Winding Refn, a w rolach głównych zobaczycie m.in. Elle Fanning, Jena Malone, a także jakże świetnego w swojej ekranowej postaci Keanu Reevesa. Refn, w którym mogliście zakochać się już po filmach takich jak Bronson, Drive czy Tylko Bóg Wybacza, tym razem decyduje się na opowieść o Jessie, niepełnoletniej modelce, która jak każda z tysiąca innych dziewczyn wchodzi do przemysłu nieśmiałymi krokami i która jak żadna z tego samego tysiąca rzeczywiście ma prawo dostrzec przed sobą niemały sukces. Czy owy sukces dostrzeżemy jednak również w Neonowym Demonie? Może jak dobrze, że nikt w ten sposób nie przetłumaczył tego tytułu?
I see 20 or 30 girls come in here every day, mostly from small towns with big dreams. And they're all good. You're going to be great.
Tak, zdecydowanie tak. Po pierwsze, bo nie ma na co czekać, Neon Demon to rzecz absolutnie genialna audiowizualnie. Refn wypieścił pod tym względem swój film do perfekcji i z ręką na sercu nie wiem, czy w swoim życiu widziałem film, który w kinie wyglądałby lepiej. Mieszanina kolorów, sposób przedstawiania ujęć, gra wszelkimi możliwymi technikami, czy wreszcie fakt, że 75% obsady równie dobrze mogłoby zrobić swoje własne Viva Najpiękniejsi, powodują, że na film Refna po prostu chce się patrzeć i nie patrzeć jak na jakiś przelotny romans na Tinderze, który w poniedziałek przesuniesz w prawo, a we wtorek nie zostaniesz nawet do śniadania, ale patrzeć jak na jakiś osłonięty ramą obrazek, od którego bije tak potężna dawka doznania, że po prostu nie jesteś w stanie odwrócić od niego wzroku.
Are we having a party or something?
W środku tego obrazka znajduje się Elle Fanning, młoda 18-letnia aktorka, która nagle z niewielkiej roli w ciekawym przypadku Benjamina Buttona i stricte dziecięcej roli w Super 8 staje się światowym symbolem piękna. Gusta są oczywiście różne i Fanning na Google Grafice jednym spodoba się bardziej, innym spodoba się mniej, ale w ciągu godziny i 50 minut, które Refn aplikuje nam swoim hipnotyzującym stylem na ekranie, jego bohaterka rzeczywiście staje się najpiękniejszym stworzeniem na ziemi, tym obiektywnym kanonem piękna, który daje jej olbrzymią szansę, ale stawia też przed nią szereg rozmaitych zagrożeń.
Who wants sour milk when you can get fresh meat?
I know what I look like. Women would kill to look like this.
Zagrożeniem w Neon Demon jest z kolei według wielu opinii dość płytka fabuła, ale choć całość rzeczywiście opiera się na prostym schemacie ładnej buźki w wielkim mieście, pamiętajmy, że w przypadku tego filmu historia jest tylko szczegółem. Nie powinniśmy przywiązywać do niej znacznej uwagi, tym bardziej, że cała ta płytkość wydaje się po części zamierzona. Refn jakby bawi się z nami, kusi do pewnego momentu tajemniczą akcją tylko po to, aby zakończyć to wszystko prostą metaforą, grając nam tym samym na nosie, ale powtórzę się po raz 50., Gra do tego stopnia pięknie, że cholera, niech będzie. W stylistyce Neon Demon obejrzałbym nawet maraton Jerry'ego Springera. To wszystko jest naprawdę tak dobre.
Beauty isn't everything. It's the only thing.
Świetnego klimatu dostarcza także muzyka, aktorska obsada nie ma żadnych słabych punktów, a jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to może do faktu, że w odróżnieniu od innych filmów Refna nieco mniej jest tu brutalności. Refn zamieścił oczywiście sceny, które szokują i nie mam zamiaru wam o nich mówić, żeby nie psuć wam wrażeń z seansu, ale nie poszedł też w stronę potencjalnie ciekawego slashera, który wszystkie wrażenia związane z tym filmem po prostu by spotęgował i być może na jeszcze dalszy plan odrzuciłby zarzuty o dość płytkiej fabule.
You know what my mother used to call me? Dangerous.
Nie skupiajmy się jednak na poprawianiu czegoś, co i tak znajduje się w ścisłej czołówce filmów, jakie widziałem w 2016 roku. Neon Demon może jest pretensjonalny, może i nie oferuje nie wiadomo czego w warstwie swojej treści, ale nawet jeśli podpiszecie się pod jego wadami, nie będziecie w stanie oderwać od niego wzroku. Neon Demon to film bardzo rzadki w swoim rodzaju. Ode mnie otrzymuje 8 na 10, wy koniecznie powinniście sprawdzić go w kinach. W najgorszym wypadku po prostu wam się spodoba.